Laboratorium jest częścią Katedry Telekomunikacji i Fotoniki na Wydziale Elektrycznym ZUT. Celem laboratorium są badania naukowe, badania podstawowe, wdrożeniowe i projektowe elementów i urządzeń optoelektronicznych do zastosowań w telekomunikacji optycznej, w diagnostyce medycznej, w czujnikach światłowodowych, np. do ochrony środowiska. Jeżeli chodzi o badania naukowe, to zajmujemy się badaniami podstawowymi dotyczącymi nieliniowych właściwości światłowodów optycznych. To są światłowody planarne i paskowe do optycznych układów scalonych i światłowody mikrostrukturalne pomyślane do zastosowania w sieci telekomunikacyjnej i do czujników światłowodowych. Realizujemy w tej chwili projekt badawczy Narodowego Centrum Nauki mający na celu stworzenie szybkiego światłowodu fotorefrakcyjnego właśnie do tych optycznych układów scalonych. Planujemy pozyskanie kolejnych projektów naukowych na światłowody mikrostrukturalne i na elementy sieci odniesienia. Zamierzamy również prowadzić współpracę naukową z zagranicą. Mamy już nawiązane pierwsze kontakty. Laboratorium składa się z 6 pracowni badawczych, które dzielą się na dwa zespoły. Jeden zespół to są pracownie fotoniczne, których kierownikiem jest dr Andrzej Ziółkowski. W tych pracowniach prowadzone są przede wszystkim badania podstawowe. Mamy tutaj bardzo nowoczesne lasery i urządzenia diagnostyczne umożliwiające wprowadzanie światła do różnego rodzaju światłowodów, badanie właściwości propagacyjnych, w tym właściwości nieliniowych tych światłowodów i włączania wszystkich tych badanych urządzeń do doświadczalnej sieci światłowodowej, która znajduje się w drugiej grupie pracowni, w pracowniach technologii teleinformatycznych. Tam istnieją możliwości badania elementów sieci, rozmaitych złączek, sprzęgaczy, multiplekserów pod względem ich jakości, wytrzymałości. Możliwe jest również włączanie tych elementów do sieci doświadczalnej. Najważniejszą częścią tych pracowni teleinformatycznych jest właśnie doświadczalna sieć odniesienia, w której można konstruować zaprojektowaną sieć optyczną, sprawdzać jej działanie przed realizacją tego typu sieci. Jest to bardzo cenna oferta dla firm telekomunikacyjnych, które planując jakąś sieć światłowodową mogą najpierw w naszym laboratorium sprawdzić, jak taka sieć będzie się sprawdzała w rzeczywistości.
Znajdujemy się w laboratorium fotoniki. Laboratorium to jest podzielone na dwie przestrzenie badawcze. W każdej z tych przestrzeni jest oddzielny stół optyczny. Swoistą perełką tego laboratorium jest nowoczesny system laserowy firmy Coherent. System ten składa się z pięciu urządzeń laserowych wzajemnie ze sobą powiązanych. Pierwszym laserem w systemie jest laser o nazwie Verdi. Jest to laser na ciele stałym, pompowany diodowo. Laser ten generuje światło zielone o długości fali 532 nanometry.
o mocy optycznej 18 W. Jeśli potrzebujemy wykorzystywać impulsy w eksperymentach, wtedy laser Verdi dostarcza mocy optycznej, która pompuje kryształ tytanowo-szafirowy w laserze Mira HP. Jest to laser femtosekundowy, który generuje impulsy o długości trwania 100 femtosekund. Te impulsy posiadają stosunkowo dużą częstotliwość repetycji, dlatego też za tym laserem stoi urządzenie akustooptyczne, które służy do wydzielenia pojedynczych grup impulsów, bądź też po prostu obniżenia częstotliwości repetycji tych impulsów. Kolejnym elementem w gałęzi impulsowej naszego systemu laserowego jest oscylator parametryczny, który dzięki kryształom nieliniowym, które w nim są umieszczone, potrafi rozszerzyć zakres spektralny lasera femtosekundowego z zakresu od 700 do 1000 nanometrów do zakresu od 500 do 1600 nanometrów. Oprócz gałęzi impulsowej w systemie znajduje się również gałąź pracy ciągłej. W tej gałęzi pracuje laser MBR. Jest to laser, który jest również laserem tytanowo-szafirowym. Jest to laser przestrajalny, podobnie jak laser Mira HP w zakresie od 700 do 1000 nanometrów, natomiast jego charakterystyczną cechą jest jego bardzo wysoka monochromatyczność, gdyż ten laser jest w stanie generować światło o szerokości linii widmowej poniżej 5 MHz. System laserowy generuje światło, które wykorzystywane jest przez nas w eksperymentach naukowych, które aktualnie skupione są wokół całkowicie optycznego przełączania i przetwarzania sygnałów. Aktualnie realizujemy grant badawczy Narodowego Centrum Nauki, którego osią są badania własności i możliwości wykorzystania materiałów półprzewodnikowych opartych na wielokrotnych studniach kwantowych. Materiały, które badamy, są oparte na arsenku galu, a głównym celem naszych badań jest budowa falowodów planarnych, które mogłyby prowadzić światło. Światło w takich strukturach powinno podlegać procesom nieliniowym. Jesteśmy zainteresowani badaniem generacji i oddziaływań fal solitonowych, wymiany energii pomiędzy falami optycznymi w takich strukturach oraz wykorzystaniem tego typu materiałów w wybranych zagadnieniach biofotoniki.
W ramach badań, które są prowadzone w pracowni światłowodów mikrostrukturalnych, z jednej strony oceniamy własności propagacyjne i transmisyjne próbki i przyglądamy się podstawowym własnościom fizycznym takich światłowodów, a z drugiej strony możemy ocenić możliwość wdrożenia takiej próbki poprzez podłączenie badanego układu do sieci, która znajduje się w dolnej części naszego tutaj systemu laboratoriów, to jest pracowni optycznych, teleinformatycznych sieci odniesienia i wprost możemy stwierdzić, czy dana próbka może być wdrożona w komercyjnym systemie teleinformatycznym lub telekomunikacyjnym, który w tej pracowni może być złożony.
Badania podstawowych własności fizycznych obejmują takie najbardziej istotne dla projektowanych struktur światłowodów fotonicznych i dziurowych badania związane ze stratami, propagacją w światłowodach, dyspersją falowodową, dyspersją chromatyczną i co dalej za tym idzie różnymi własnościami transmisyjnymi obejmującymi na przykład badanie opóźnień, które ma wpływ na szybkość transmisji w sieciach na przykład teleinformatycznych.
Znajdujemy się w tej części Laboratorium Technologii Teleinformatycznych i Fotoniki, w której zajmujemy się badaniami z zakresu technologii teleinformatycznych. Takim sercem tego laboratorium jest sieć odniesienia, składająca się z dwóch części. Jedna część to część transportowa tej sieci. Zbudowana jest na dwóch węzłach systemu DWDM, który wykorzystuje gęste zwielokrotnienie falowe. System ten wyposażony jest w szafę zawierającą 340 km włókna światłowodowego, po to, żeby można było zestawiać łącza o długości do 340 km. Druga część tej sieci odniesienia to sieć dostępowa. Ta sieć dostępowa zbudowana jest w tym przypadku na specjalnym włóknie firmy Draka. Jest to włókno o stosunkowo małym promieniu gięcia. Dodatkowo możemy prowadzić badania także nad innymi rozwiązaniami sieci dostępowych na bazie światłowodów plastikowych. Możemy także i prowadzimy badania podstawowe, między innymi we współpracy z Politechniką Berlińską. Staramy się jednocześnie wykorzystywać to laboratorium do współpracy z przemysłem. Między innymi ostatnio prowadziliśmy prace związane z opranowaniem <clears throat> technologii, które związane są z hermetyzacją połączeń ferula światłowód. Tego typu rozwiązania mogą być przeznaczone na przykład do wzmacniaczy światłowodowych, które są stosowane w sieciach telekomunikacyjnych.